i dziewczyną, która może wszystko już robić pić alkohol i wszystkie inne rzeczy ale tu trzeba cię pasować na rycerze muszą to zrobić rodzice, chrzestni, przyjaciele, znajomi twój, narzeczeni uwaga, uwaga tylko nie pijcie mu? nie mocno, żeby ona przeżyła, tak? kto pierwszy? czyli mama, kto? teściowa Uwaga, teściowa pierwszy zadaje cios! Uwaga! Raz! Jest. Brawo, teściowa! Uszanowała swoją przyszłą. Mama teraz, uwaga! Brawo dla mamy! Brawo, poklepać troszkę. Żeby pamiętała. Wolcę! Pamiętacie, że przynajmniej jeden płasik musi być taki, żeby poczuła, tak? Kto teraz leżył? Kto? się! Ojczyn. Krzestna. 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 Uwaga. Ale Krzesna. Uwaga. Odsłonię kamerę. Stańcie na bok. Proszę stanąć na bok. Proszę stanąć na bok. Na bok. Bo Kto teraz? Krzesna. Krzesna. Uwaga, zobaczmy co Krzesna. Przynajmniej jeden pasik musi być taki, żeby ona pamiętała, że to pasowanie było. Zobaczymy kto będzie miał męską rękę. Krzesna. Tak, Grzeczna była? Nie. Nie było grzeczna, ale to zobaczymy. Jest. Jeden poczuła. To jest jeszcze może być lekki. Trzy mocne? Trzy mocne muszą być. Bachy? Uwaga, następna. Kto teraz? Kto pani? Sz szwagierka. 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 Uwaga. Nie mi mózgu. Jest. Muszę być ja. ja. tak, żeby czuła. Odsłaniamy kamerę, proszę. Bawę! Na boczek! Na bok! Teraz narzeczony. Mążczyzny! Waga. Jest! Ale daje mi będzie pamiętać. Waga, narzeczony? Aj! Żeby teraz? No musisz wytrzymać, jak to wytrzymasz, to już żyjesz. No, teraz, Wali? Przyjaciel, uwaga, przyjaciel, po przyjacielsku paść będzie. Proszę na to No ta już jest wykończona, ona już nie ma siły. Już nie ma siły, ona jest wykończona. Uwaga, proszę wchodzić do No Na czekaj. Uwaga, ona musi to przeżyć, pamiętajcie. końców. Tak żeby przeżyła. Odsłaniamy wizję. Musi być wizję tutaj i wszystko i trzeba utrwalić. Odsłaniamy na boczek, panowie. Natalia na tył. Uwaga. Prado, to bratki. Prado. A teraz do przyjaciel. Brat? Przyjaciel. Przyjaciele, dobra. Biedna Natalia, noż ma dość. Wojtek, liczysz? No, ale tak już lekko, dajcie, żeby ta dziewczyna przeżyła dzisiaj, tak? Już tak delikatnie, delikatnie ona jeszcze trzy pasy miała. Dobra. No, tak delikatnie, żeby ona już miała się do domu wrócić, ale nie, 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 płakała, że nie może usiąść. waga uwaga ciotka. Brawo! Brawo. Natalia była grzeczna, ciotka to doceniła. Teraz przyjaciel chyba, tak? Ja Delikatnie. I przyjaciółka. przyjaciółka. O, super. Pasowanie na rycerza. Jesteś już dorosła, no to nie przejrzy. Nie zaraz wypijesz wreszcie. Aj! Na koniec chłopak musi po dać. wygdać. Na Dali, żeby trzymała. Przyjaciel teraz. Czy rodzina? Octavian! O, dał O Jezus, ona no, będzie go pamiętać. Zobacz kto to był. Oktawian! Jak przyjdziesz, to już nie, nie postawi na panie. Kawałek tego nie ruszasz. I teraz kto? Wujek? Wujek! Ostatni wujek, uwaga. Wujek, że bola przeżyła. Jest, super. Wujek jest, okazał się. Super, Dobra, jest 18! Jest, jest okej. Okay. Natalia, chodź tutaj. Słuchaj, kamerę skieruj tutaj. Halo, Paweł! Kamera! Natalia, jak się czujesz po tym przejściu? Zajpiś! Zostałeś posłuchana na rycerza, jesteś dorosłą?